Halo, halo, witamy wszystkich bardzo serdecznie, już siedząc na swoich miejscach, na stanowiskach komentatorskich. To właśnie stąd będziemy z Państwem śledzić dzisiejszy mecz. A mecz skomentują dla Państwa Tomasz Smokowski wraz z Jackiem Laskowskim. Nasza Ekstraklasa ma swój niezaprzeczalny urok i koloryt, więc zapraszamy. Jacek, co tu się dzieje na trybunach? Co tu się będzie działo na boisku?
Muszę powiedzieć, że ciekaw jestem przebiegu tego spotkania. Liczę na to, że obie ekipy postawią na otwartą, ofensywną piłkę i nie zabraknie bramek.
Jedno o nich można powiedzieć na pewno. Bardzo lubią grać wysokim pressingiem.
I tak pewnie będzie i dzisiaj. To bardzo skuteczna taktyka, jeśli zespół jest zgrany i wszyscy wiedzą, kiedy i do kogo doskoczyć. Ale też wtedy szybciej przychodzi zmęczenie, więc wiele zależy od przygotowania kondycyjnego.
Oto jedenastka drużyny przyjezdnej na to spotkanie. Zagrają najpewniej tradycyjnym 1-4-5-1.
Kiedyś gra jednym napastnikiem uchodziła za synonim zachowawczości, ale przy dzisiejszej błyskawicznej tranzycji z obrony do ataku i łatwości obrońców we włączaniu się do ofensywy, nie zdziwię się, jeśli pokuszą się nie tylko o zdominowanie środka pola, ale i szybką grę skrzydłami.
Rusza więc pierwsza połowa. Sporo miejsca na skrzydle mają zawodnicy Warty. Pora na Szczepańskiego. Szczepański. Fantastyczna okazja na objęcie prowadzenia na początku spotkania.
No i teraz pytanie, Tomku, czy to się potem nie zemści?
Może się teraz rozpędzić wzdłuż linii bocznej. Tracą piłkę. Uderza na bramkę. Proszę Państwa, jest! Strzelają! A to dopiero początek.
Trudno powiedzieć, czy było to mierzone uderzenie, czy najważniejsza była siła. Na takim poziomie właściwie strzały są i mocne, i precyzyjne. Tu widzimy, że wyszło jedno i drugie.
No to mamy 1-0. Ale zagrana niebezpieczna piłka. Ma miejsce, popatrzmy, co z tego wyniknie. Ależ teraz zmarnowana szansa, a mogliśmy mieć dwubramkowe prowadzenie.
Zawodnik nie może uwierzyć, że to nie wpadło. W sumie my też nie. Ciekawe, czy to się nie zemści.
Piłka poza boiskiem, za chwilę wrzut z autu. Niecelne zagranie. Coraz bliżej pole karne, obrona musi mieć się na baczności. Odbiór czysty, nie ma faulu. Teraz chcą wyjść z szybką kontrą. Uwaga, mocny strzał! Wow, wow, wow! Ależ huknął z daleka ten młotek w nodze! Co za bramka!
Takie uderzenia jak to z daleka zawsze wywołują wielkie emocje i okrzyki zachwytu. To zawsze są urodziwe bramki.
I mamy remis. 1-1. Czuka. Zdecydowane wejście w piłkę. Holuje piłkę. Co teraz wymyśli? Uwaga, to może dać prowadzenie! Ależ teraz wspaniała interwencja. Aha, odgwizdany jednak spalony. Także tak czy inaczej nie byłoby bramki. Nie zmienia to faktu, że interwencja, którą widzieliśmy, palce lizać. Podanie nie trafia celu.
Warta wychodzi z inicjatywą. Ładnie prowadzą piłkę. Teraz wspaniała okazja! Gol! Umieścił piłkę w siatce!
Zachęcam Państwa do obejrzenia powtórki, którą teraz mamy na ekranach. Nawet w tym nieco zwolnionym tempie imponuje prędkość, z jaką piłka zmierzała w stronę bramki.
Mamy teraz wynik 2-1. Niewiele było przerw w grze, doliczona została więc tylko jedna minuta. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Ma sporo możliwości podania. Na co się zdecyduje? No nie, nie, tak nie powinno się zagrywać. Prosta strata. No i chyba teraz ruszą z kontratakiem. Powinni trochę szybciej wracać pod bramkę. A teraz będzie dobra okazja. Gol! Remis! A więc wszystko zaczyna się od początku. To naprawdę świetna wiadomość dla samego widowiska.
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu efektywne i efektowne. Gdy podanie znalazło drogę do celu, wiadomo było, że okazja zakończy się bramką. Dobre wykończenie.
No i mamy remis 2-2. Gwizdek, czyli sędzia uznaje, że przepisy zostały przekroczone. Sędzia nie pokazuje kartki za to przewinienie, tylko upomina. No ale teraz trzeba będzie już uważać.
Nie wiemy, kto podjął pierwszy decyzję, ale w obu zespołach zobaczymy na boisku nieco świeżej krwi. Oddaje piłkę Warta Poznań. Może im dać prowadzenie! Tak, ależ się rozpędzili! Dwie bramki w tak krótkim czasie. Są rozpędzeni, rywalom będzie trudno wyrównać.
Jeszcze raz widzimy powtórkę bramki. Co tu dużo mówić, dał sobie zabrać piłkę jak dziecko. Szkolny błąd, za który cenę zapłaciła cała drużyna.
A więc mamy 3-2. Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka. Tak się powinno stopować ataki rywala. Mogą teraz ruszyć z kontrą. Ładne dogranie na dobieg. Przerywa to dośrodkowanie pewnym wybiciem. Ojojoj, tak spudłować to jest sztuka.
Piłka poleciała daleko od bramki, a golkiperowi nawet ciśnienie nie wzrosło. Kiepski strzał. Gospodarze mają monopol na posiadanie piłki. Niestety niewiele wynika z tej przewagi w posiadaniu piłki, a zadaniem sztabu trenerskiego będzie znalezienie odpowiedzi. Ale chwileczkę, chyba będzie bramka.
I jest! Umieścił piłkę w siatce! Prowadzą teraz już dwoma golami.
Popatrzmy na powtórkę. Pewny strzał z bliskiej odległości, właściwie stuprocentowa sytuacja. Trzeba po prostu znaleźć się w dobrym miejscu i pewnie wykończyć takie akcje.
I po tej bramce jest 4-2. Ma piłkę i biegnie z nią do przodu. Niemożliwe! Jakim cudem nie ma bramki? Przecież trudno o dogodniejszą pozycję.
Do tego jeszcze offside, więc bramki tak czy siak by nie było, ale pudło pozostaje pudłem.
Sunie skrzydłem z piłką, przed sobą ma sporo wolnej przestrzeni. Mogło być groźnie, ale wybija piłkę po tej wrzutce.
I teraz uderza. Całkiem niezła teraz parada w wykonaniu bramkarza. Głęboka ta centra z narożnika. Wciąż są w opałach, mimo wybicia. No, nieźle się zapowiadało, ale to już koniec. I ruszają z kontrą. Będzie ciekawie. Zobaczmy, czy mają jeszcze jakieś siły na te dwie dodatkowe doliczone minuty. No, takim strzałem to go nie pokona. Ostatni gwizdek, pani arbiter. To spotkanie ligowe wygrywają dzisiaj goście.
Tak zawsze należy grać i wygrywać w lidze, Tomku. Dwie
I ruszyła pierwsza połowa.